Tak?
Mhm. O maszynach rozmawiamy, tak?
O maszynach do produkcji lodów.
Okej, no.
I z jednej strony możesz pracować na tych najlepszych maszynach, przez to robić najlepsze lody, a z drugiej strony możesz nawet teoretycznie te same lody robić w złych maszynach, starych, które nie będą miały tej jakości, jakby w ostatnim produkcie, jak mają te nowe.
Mhm. Mhm.
I to są jakby każdy szczegół jest istotny. Czy ty mnie chcesz potem wrzucić?
Tak.
Serio?
Tak, czyli maszyna jak Ferrari. Bo ja tego nie rozumiem.
Ferrari.
Okej.
Tak, jakość jak Ferrari.
Słyszeliście, że
Włoskie maszyny, nowe, serwisowane, najwyższa jakość, najwyższa jakość.
bardzo drogie. Bardzo drogie. Coś czuję.
Bardzo drogie, natomiast ta cena jest adekwatna do jakości.
Wyobrażalibyście sobie, że są klasy jakości maszyn do produkcji lodów. A to jest właścicielka, założycielka Miło.Mi i opowiada nam z pasją o tym, jak to wszystko się dzieje.
Maszyny to